Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą, kolejną premierą zdrapeczki Przypływ Kasy. Jest to nowość, przynajmniej dla mnie, nie pamiętam, żeby taka zdrapka była. Proszę bardzo, mamy plażę, muszelki. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też o takiej oto muszelki, która oczywiście nic nam nie mnoży, bo przecież zbankrutowaliby, jakby coś dali więcej. Stopni wygranych mamy 9, od 5 zł do 200 tysięcy złotych. Ja mam tutaj 6 sztuk, mój wkład to 30 zł. Numerki jakie mam to 1, 7, 13, 21, 33 i 50. Jeszcze nie widziałam nikogo premiery. Najpierw nagrywam, robię i tak dalej, dopiero później zaczynam ogarniać tam wasze premierki. Trzymam za wszystkich kciuki, czy to drapiących na kanale, czy poza. Jeżeli ktoś drapie tą premierkę poza kanałem i ma taką ochotę, poza kanałem nie ma kanału i ma taką ochotę, to może napisać w komentarzu, co udało mu się wydrapać. Zachęcam, aby zostawiać łapeczki w górze, subskrypcje. Jak dobijemy, przekroczymy 3,5 tysiąca, no to będziemy myśleć o konkursie. A teraz zaczynamy. Nie będę chyba mówić, bo widzicie, jakie numerki na początku pokazałam, przeczytałam, powiedziałam, jakie mam. Warstwa, jak dla mnie bardzo dobra. Szukamy 30, 28, 35 i 32. A mamy 26, dwójka, no nie mamy żadnych takich niskich, 35 jest wygrana, super, nie będzie dzisiaj zera, 25, 29, 36, 31, oczywiście zaswędziało ucho, <laughs> 17, 27 i 12, a pod 35 mamy zwrot 5 zł. Kontrolne na 5 zł to B. No, niech tak będzie, nie sprawdzałam, także wierzę im na słowo. Zobaczymy, czy uda się tą muszelkę znaleźć dla picu, bo ona i tak nic nie mnoży. Kolejna zdrapencja. Szukamy. 32, 8, 30 i 21. A mamy, co my tu mamy? 17, 3, jest wygrana 21, 6, 31, 27, 9, 35, 29 i 23. A tu kolejne 5 złotych, no więcej nie dadzą. Kontrolne również B, czyli powinno się zgadzać, że B jest na 5 złotych. Trzecia już zdrapeczka i szukamy 9, 21, 34 i 23. A mamy 19, 32, 8, 30, 24, 11, 3, 35, 22 i 7. No niestety tu mamy pustaka, kontrolne C, P, O. Czwarta zdrapka wchodzi do akcji i szukamy 16, 12, 1 i 24. Większość takich niskich. A mamy 13, standardowo zaczynamy bokiem, 25 kolejny, 26, 2, 3, 29, 23, 18, 4 i 22. No niestety kolejny pustak, PM kontrolne. Przedostatnia zdrapeczka, muszelek też nie widać, a szkoda. Szukamy 27, 29, 3 i 2. A mamy 25, 4, 14, 28, 1, o samoboki, 33, 26, 11, 19 i 6. No niestety M, MB. I bierzemy się za ostatnią zdrapkę i ostatnią z paczki. I szukamy 8, 30, 35 i 18. A mamy 31, 17, 7, 6, 9, 36, 29, 16, 34 i 23. No niestety przewaga pustaków, no ale co zrobić, tak to jest lotto. Na 6 sztuk na 30 zł wygrały tylko dwie zdrapki z numerem 1 i 7. W obu jest zwrot po 5 zł, także 10 mamy, 20 w plecy. Jeżeli mimo wszystko Wam się podobało, zostawcie łapeczki, najlepiej w górze, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.